I taką oto odcineczką witam was w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj sobie jedziemy na Illegal Night Mielec. Mamy dwudziestego chyba kwietnia. Jest Illegal Mielec. Start godzina dwudziesta pierwsza, teraz jest około dwudziestej. No jadę się z kolegą spiknąć na Tesco. Coś do picia pewnie kupię. I pojedziemy na miejsce tutaj docelowe, jakie tam jest, czyli na Kirchhoff. A później zobaczymy, co będzie w planie. Akurat pogoda fajna się udała na motorek, także, także tutaj wsiadłem i jadę. Jest całkiem fajnie. Bluza, kurteczka i powiem wam, że nie jest nawet zimno. Nie boi się, zapierdala na tych zakrętach jak pojebany. Jakby się ktoś pytał, co to za sprzęcior jedzie, no to jest to Yamaha M T sto dwadzieścia pięć, dwa tysiące jedenasty rocznik, jak dobrze pamiętam. Nie, sorry, dwa tysiące szesnasty rocznik, czyli jest to jak nówka motorek. I jakby się ktoś pytał, kto to jedzie, więc od razu wam mówię, jest to słynny Reskowiec. Ten, który właśnie nagrywa, tam udostępniałem jego kanał, filmy. No i lecimy na trójkąt, na strefę. Później na Kirchhoff. Ty, na stopach się zatrzymuj!
Denerwować to będzie. <laughs>
No.
Ładna guma, ładna. Ładna guma Bartkowi wychodzi. Tylko musi przećwiczyć, żeby była dziesięć razy dłuższa, ale to w swoim czasie się ogarnie na pewno. Panie, nie tutaj. Pomyliłeś drogi. Drogi ci się pojebały.
Kurwa, to jest Husqvarna. Jest.
Przez trójkąt wyjedziemy tam koło zielonej budki i w prawo, i tam będzie Kirchhoff.
A tam jest kurwa. Faktycznie.
Tam już policja jest.
Już tam mają kogoś.
No, widziałem. Wiadomo, że będzie dużo policji, nie? A ja z tym wydechem tak średnio się chcę pokazywać. Dlatego musimy tam wjechać spokojnie, tak żeby się nie doczepili. Policja z przodu. Ale fajnie w światłach widać. Nagrywa mi się czy nie?
Co?
Nagrywa się?
O ja! Ja tak nie zrobię.
Zaraz!
Tomek, parkawka.
Co jest?
Pol Paweł.
Co ja nie będę palił, mam nowe opony, nie? Nie, na razie nie.
Aha, policja już ruszyła. Coś będzie nie tak. I policja za nami.